Puls Miasta, Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu wiceprezydent miasta Wioleta Haręźlak. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry.
Pani prezydent, o oświacie też będziemy rozmawiać, ale nieco później. No, przed nami ta ważna sesja, ale po tym jak pani kurator już zaopiniowała, tak jak rozmawialiśmy ostatnio, bardzo pozytywnie te oświatowe zmiany, tę nową sieć szkół dla Zielonej Góry, to myślę, że ta sesja będzie tylko formalnością, choć są już takie głosy, że radni Prawa i Sprawiedliwości mają też kilka swoich uwag. O tym za moment, bo pamiętam, jak jako pierwsi tutaj w studiu rozmawialiśmy i przedstawiliśmy seniorom zielonogórskim informację o tej ambasadzie, bo Rada Seniorów podnosiła ten temat, spotykaliście się, dyskutowaliście o tym. Ten pomysł wydaje się w założeniu bardzo sympatyczny, reprezentacyjny budynek na Starówce nazywany ambasadą, takie wspólne miejsce dla seniorów, ale teraz pokazuje się, czy okazuje się, że na ten budynek, czyli budynek po szkole muzycznej, w momencie, kiedy ona zostanie przeniesiona, pojawia się więcej chętnych. I jak pani na to reaguje? Bo mówi się o tym, że IPN, mówi się o tym, że Biuro Wystaw Artystycznych mogłoby się tam znaleźć. Co wtedy z pomysłem ambasady?
Rozmawiając o tym budynku na Niepodległości z Radą Seniorów, tak naprawdę trochę sobie marzyliśmy i wróżyliśmy z fusów i mówiliśmy sobie o tym, co by było gdyby.
O proszę.
Ma chyba jakaś przywara nasza narodowa, że lubimy dzielić skórę na niedźwiedziu. Szkoła muzyczna nawet się jeszcze nie zaczęła budować na ulicy Dzikiej, a to jest warunkiem tego, żeby się zbudowała i wtedy możemy rozmawiać o budynkach, które dzisiaj zajmuje, czyli na Niepodległości i na Chrobrego.
Tak, to prawda. Czyli pani prezydent, to jak się to dzielenie skóry na niedźwiedziu ma do waszych marzeń?
Póki co tak naprawdę,
Bo to też w pewnym sensie są po to...
ale marzenia są ważne i marzenia są po to, żeby je realizować.
A tam już ktoś konkretnie planuje, tak?
Mówiąc tak zupełnie poważnie, to oczywiście, że rozmawiając z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, również te kwestie były poruszane, czyli co w momencie, kiedy zostanie zbudowana szkoła muzyczna i co z tymi budynkami, które pozostaną po Państwowej Szkole Muzycznej.
Rozumiem.
Ja przypomnę, że pierwszy etap rozbudowy, budowy w ogóle szkoły muzycznej to tylko i wyłącznie sala widowiskowa, mała i duża, i pomieszczenia przynależne. Zatem do realizacji budowy całej szkoły to przynajmniej minie kilkanaście lat. Zatem dzisiaj możemy sobie marzyć, możemy sobie też planować, możemy też wskazywać te podmioty, które mogłyby zaistnieć w tych budynkach, ale tak naprawdę jest to długa i daleka przyszłość jeszcze. Zatem ja bym wszystkich ostrzegła, żeby raczej nie ostrzyli sobie, mówiąc wprost, zębów na ten budynek, bo jeszcze nic się nie wydarzyło.
Jeszcze nic nie jest przesądzone, bo ja przypomnę, że to, że szkoła muzyczna wystąpi w tej chwili o środki na realizację tego projektu, który ma, to też nie możemy antycypować.
No właśnie, na tym, żebyśmy się skupili, bo padło, że to kilkanaście lat. Jak ten proces wygląda? Bo ja pamiętam, jak spotkałem się z dyrekcją szkoły muzycznej, mają projekt, który zgłaszali, powstała gdzieś ta piękna, przezłocona w pewien sposób nawet koncepcja rozbudowy tego budynku, który jest przy Dzikiej. No i wydaje mi się, że to nie będzie rok, dwa, to może być kilkanaście lat, tak jak pani powiedziała.
Powiedzmy o faktach, bo z faktami się nie dyskutuje.
Proszę bardzo, oczywiście.
Mamy dom harcerza, który dzisiaj mieści się na ulicy Dzikiej.
Dzikiej,
Budujemy nowy dom harcerza na Wyszyńskiego po to, żeby przenieść tą placówkę i przekazać ten budynek Państwowej Szkole Muzycznej, bo to było warunkiem otrzymania środków i w ogóle rozmów, rozpoczęcia rozmów na temat budowy szkoły muzycznej w Zielonej Górze.
to prawda. I tak jest na dziś, na teraz.
I na dzisiaj jest sytuacja taka, że dom harcerza się buduje. Mamy zapewnienie inwestora, że skończymy tą budowę przynajmniej do końca października, a jeśli się uda, to wcześniej, bo tak podpisana została umowa. Szkoła muzyczna otrzymała środki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. A przypomnę, że jest to ten sam projekt, który jest brany pod uwagę przy rozbudowie Muzeum Ziemi Lubuskiej i przy budowie otrzymała środki na wykonanie projektu na rozbudowę Domu Harcerza o salę widowiskową, taką większą na ponad 300 osób i mniejszą kameralną wraz z zapleczem.
Mhm. A otrzymała na co pani prezydent? Słowo klucz projektu, czyli o budowie to jeszcze możemy pomarzyć, tak?
Mamy dzisiaj projekt i ten projekt oraz pozwolenie na budowę jest warunkiem do tego, aby szkoła aplikowała do ministerstwa o środki na realizację tego projektu.
A już aplikowała, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze jest czas, ponieważ do końca kwietnia te dokumenty muszą złożyć. Potrzebne jest jeszcze pozwolenie na budowę i to jest ostatni dokument, który domknie ten pierwszy etap.
Rozumiem.
Inwestycja, ta pierwszy etap obliczony jest na 20 milionów złotych. Zatem można domniemać,
Te sale widowiskowe, tak?
że realizacja tego projektu po otrzymaniu środków będzie minimum przez 2 lata. W międzyczasie jest aplikowanie o kolejne środki na wykonanie kolejnego projektu, na kolejną część rozbudowy, czyli sale dydaktyczne, które będą służyły kształceniu ogólnemu.
Czyli nawet pani prezydent, przepraszam, że przerywam, w momencie, kiedy powstaną te sale widowiskowe, tam to młodzież i tak będzie się uczyć przy niepodległości, tak?
Dalej młodzież będzie się tam uczyła. Pewnie w jakimś zakresie będzie możliwe wykorzystanie tych sal, które będą przy domu harcerza, ale o tym będzie decydowała już dyrekcja szkoły państwowej. Przypomnę, że o te środki aplikuje Państwowa Szkoła Muzyczna. My jako miasto wspomagamy, jeśli chodzi o przygotowanie procedur przetargowych, jeśli chodzi o wydanie pozwolenia na budowę, czyli cały czas jesteśmy i współorganizujemy tą procedurę. Natomiast jesteśmy na pierwszym etapie i tak naprawdę powinniśmy skupić się na tym, żeby ten projekt, który już jest gotowy, który za chwilę będzie miał pozwolenie na budowę, otrzymał środki na jego realizację, a to jest 20 milionów złotych.
Oczywiście. To pani prezydent, a pani ma jakąś alternatywę dla seniorów? Bo ja wiem, jakie były reakcje w środowisku osób starszych w Zielonej Górze, które usłyszały o tej ambasadzie. No tam nie było żadnego głosu na nie, była radość, były takie bardzo pozytywne emocje i teraz pojawiają się takie głosy, no ten przekaz medialny też do tych osób trafia, że może jednak nie ambasada, może IPN, może Biuro Wystaw Artystycznych, a nie przypominam sobie, żeby seniorzy jakoś tłumnie odwiedzali BWA, z całym szacunkiem dla tej galerii.
Ja myślę, że każdy z tych obszarów dedykowany jest innemu odbiorcy. Inni odbiorcy przychodzą do BWA, inni odbiorcy do IPN-u, a jeszcze inni zajmą się ambasadą, która jest dedykowana seniorom zielonogórskim. Zatem wszystkie te obszary są konieczne i są potrzebne i ja żadnego z nich nie wykluczam, ani też nie wskazuję, który jest najważniejszy. Każdy z nich jest tak samo ważny.
A szuka pani jakichś alternatyw?
To znaczy, jeśli chodzi o seniorów, to na pewno jest to mi temat bardzo bliski i jeśli wsłuchuję się w ich oczekiwania, to miejsce na takie spotkania, które byłoby bardziej przyjazne, jeśli chodzi o wielkość, bo oni by chcieli się spotkać i organizować tam jakieś eventy, koncerty małe, to myślę sobie, że tutaj mamy doskonałe miejsce, to jest Centrum Pomocy Rodzinie i tam mamy tą dużą aulę. Ona może absolutnie służyć takim dużym spotkaniom, pewnym takim koncertom kameralnym.
Oczywiście tak.
Mamy również taką salę w ZOK-u. Zatem jeśli będzie taka inicjatywa, jeśli będzie taki pomysł, to na pewno pomogę w jego realizacji.
Pani prezydent, wracamy do ratusza i do tej sesji związanej z uchwałami dotyczącymi nowej sieci szkół. Ostatnio mieliśmy okazję o tym rozmawiać, mówiłem o tym na wstępie i pani była bardzo spokojna. Pojawiają się jakieś sygnały związane z Akademią Talentów i z osiedlem Zastalowskim. I rzeczywiście pamiętam, jak przed siecią szkół się spotykaliśmy, to ten obszar Zielonej Góry był taki najbardziej newralgiczny, jeżeli chodzi o tę reformę oświaty, wdrożenie jej. No z racji tego, ilu zielonogórzan tam mieszka, jakie te szkoły, no szkoły nie są z gumy, też się nie rozciągną, prawda?
To prawda, rzeczywiście moment, w którym określaliśmy sieć szkół, to są te dwie pierwsze uchwały, które dzisiaj będą procedowane, te najważniejsze, które zatwierdzą tą sieć. I konsekwencją tych dwóch uchwał są przyjmowane kolejne uchwały, które mówią już o konkretnym miejscu, o konkretnym sposobie organizacji. Zatem nie wyobrażam sobie sytuacji, w której radni przyjmują sieć, a dyskutują nad kolejnymi uchwałami, bo to tak jakby zaprzeczali sami sobie. Czyli jestem za siecią, która właśnie też nas w jakiś sposób dyscyplinuje i wskazuje, że trzeba podjąć kolejne uchwały, które porządkują tą sieć i nagle na kolejnych uchwałach mamy jakiś hamulec, bo są jakieś problemy.
Oczywiście.
Myślę, że czas na to, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, już dawno minął. Dzisiaj wszystkie szkoły, wszystkie placówki oczekują na konkretne uchwały, które umocują ich w ich działaniach. Ja przypomnę, że trwają już prace modernizacyjne, trwają już prace związane z wyposażeniem pracowni.
To prawda, tak. Wszystkie te placówki otwierają po kolei swoje drzwi, zapraszają rodziców, mówią o zmianach.
Zatem dzisiaj dyskutowanie, my te środki uruchomiliśmy finansowe po to, żeby dyrektorzy zdążyli z tymi pracami, po to, żeby zdążyć z tym wszystkim. Zatem nie wyobrażam sobie dzisiaj na sesji dyskusji, czy też przeniesienie jakiejś szkoły do innego budynku ma sens, czy nie, bo tak naprawdę te dwie...
Mówimy o Akademii Talentów cały czas.
Mówimy o Akademii Talentów.
I włączeniu do szkoły podstawowej numer 11.
To jest jedna z przeprowadzek, która również jest wskazana w tych dwóch pierwszych uchwałach. Ona oczywiście nie jest wprost.
A z czego ona wynika właśnie, pani prezydent, żebyśmy o tym powiedzieli, bo ja znam ten temat z tej strony, że po prostu w SP11 będzie nauczanie 4-8, tak?
Tak.
A nauczanie 1-3 będzie w Akademii Talentów i w tej nowej szkole, którą planujecie wybudować i one razem będą tworzyły podstawówkę, tak?
Konsekwencją tej reformy jest również dostosowanie obiektów oświatowych do potrzeb tego systemu, który wejdzie 1 września. Dotyczy to zarówno osiedla Zastalowskiego, ale dotyczy to również na przykład szkoły podstawowej numer 6. Gdyby nie było tej reformy, ta szkoła by pozostała w budynku na Moniuszki.
Teraz będzie na Kingi.
Reforma wymusiła na nas to, że musieliśmy przenieść tą szkołę do budynku, który byłby dostosowany do potrzeb ośmioklasowej szkoły podstawowej. Jeśli przenieśliśmy piąte liceum do siódmego gimnazjum, to również z tych samych powodów. Jeśli przenosimy szóste liceum z botanicznej do drugiego gimnazjum, to też jest to związane z tą reformą.
Gimnazjum na Cyryla, tak.
To nie jest tak, że my zajmujemy się tylko gimnazjami. My zajmujemy się całym systemem kształcenia. Jeśli chodzi o jedenastkę i osiedle zastalowskie, tutaj nałożyły się jeszcze jakby warunki demograficzne, czyli wielkość tego osiedla. Szkoła podstawowa numer 11 była budowana na 6 klas, rozbudowana w ostatnim okresie o jeszcze jedno skrzydło i też mieliśmy tam wypełnioną sześcioletnią szkołę podstawową.
Taki był system nauczania. Podstawową, tak.
Przypomnę, że my w podstawówkach, we wszystkich podstawówkach w całym kraju jesteśmy w dublu sześciolatków i najmłodszy rocznik jest dzisiaj w drugiej klasie. Zatem analiza demograficzna, również ten system ośmioklasowy spowodował, że trzeba zbudować nowy obiekt oświatowy na tym osiedlu. I teraz pytanie, czy tworzyć kolejną szkołę, nadawać jej numer, powoływać dyrektora, czy też włączyć to w zespół edukacyjny. W zespół edukacyjny, ponieważ Akademia Talentów to szkoła podstawowa, tam się mieszczą dzisiaj klasy drugie i przedszkolaki. Szkoła podstawowa numer 11 nie ma tego systemu, jakim jest wychowanie przedszkolne, zatem trzeba nadać nową nazwę, zespół edukacyjny numer 9, bo to jest kolejny numer, jeśli chodzi o tego typu placówki w naszym mieście. Chcielibyśmy, aby Akademia Talentów była włączona do szkoły podstawowej numer 11, tworząc zespół edukacyjny numer 9, z jedną dyrekcją, z jedną administracją, natomiast nowo powstała szkoła będzie również po jej wybudowaniu 1 września 2018 roku włączona w ten zespół i te trzy placówki będą tworzyły zespół edukacyjny numer 9.
Z jedną dyrekcją, z jedną administracją.
Te dwie placówki, Akademia Talentów i ta nowa szkoła, będzie dedykowana uczniom klas 1-3.
To skąd wątpliwości radnych Prawa i Sprawiedliwości?
Wątpliwości radnych, jeśli chodzi o Akademię Talentów, to jest też tworzenie takiej teorii spisku. Ja to nazywam wprost, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, w której 3 lata temu radni podnoszą rękę za tym, aby przeznaczyć z budżetu miasta 14 milionów złotych na budowę nowego obiektu oświatowego, wiedząc, że obiekt ten będzie budowała spółka miejska KTBS.
14 milionów, tak.
I dzisiaj są pytania, dlaczego ta spółka, dlaczego to było w takim systemie.
No to takie mamy zakrzywienie jakieś, jakby ktoś nie wiedział, jak głosował dużo wcześniej, tak?
No to teraz mamy, no teraz musimy jakby wrócić do przeszłości, znowu analizować całą sytuację, przypominać to wszystko, a przypomnę, że my,
Rozumiem. No chyba nie czas i miejsce nawet na to teraz, w momencie, kiedy mamy wdrożenie tej reformy.
ale ja cały czas wracam do tego, że dwie pierwsze uchwały, najważniejsze to jest sieć. I ta sieć już wtedy, kiedy ją omawialiśmy, mówiła o tym, że będziemy w konsekwencji takiej sieci tworzyli zespół edukacyjny numer 9, bo to kolejny numer, tak jak mówiłam. Więc jeżeli te dwie uchwały będą przyjęte, te dwie pierwsze o sieci, a nad kolejnymi będziemy dyskutować, to tak jakbyśmy sami sobie zaprzeczali, że właściwie nie wiemy, nad czym debatujemy, nad czym głosujemy. To są konsekwencje tych dwóch uchwał. Ja przypomnę jeszcze, że to nie koniec na tym. To nie jest ta sesja, która zamyka całą sprawę związaną z reformą oświaty.
No proszę. To zbiła mnie pani z tropu troszeczkę.
No, bardzo się cieszę, bo to rzadko mi się zdarza, ale będę zmuszona zwołać nadzwyczajną sesję i myślę, że to będzie przed świętami wielkanocnymi, ponieważ te uchwały, które dotyczą właśnie tych przenosin, tego zmieniania miejsca i adresu. One są w tej chwili w tak zwanym drugim obiegu, czyli znowu podlegają opiniowaniu.
Czy musi formalnie to się wydarzyć po prostu?
Musi to się formalnie wydarzyć i musimy znowu wywołać właściwe uchwały, ale żeby je wywołać, musimy też mieć odpowiedni czas.
Rozumiem.
Zatem na tej sesji nie kończymy reformy. Natomiast przyjęcie tych dwóch uchwał, będę to cały czas powtarzała, niesie za sobą konsekwencje związane z dalszymi głosowaniami. I ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której przyjmujemy uchwały o sieci, a dyskutujemy nad konsekwencjami tej sieci.
Oczywiście. A potem rozbijamy to na drobne. Zobaczymy, jak będzie w ratuszu. Pani prezydent, pięknie dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Dziękuję bardzo.
Państwu przypomnę, Wioleta Haręźlak, wiceprezydent miasta, była Państwa i moim gościem. Do zobaczenia.